Mam trofeum!
Musimy... Jelonek! Jelonek! Jelonek!
O co, ja mam być czerwony? Aha.
Tak.
Pokażcie mi się.
Może go zostawimy, bo on jest fajny.
To...
Woman.
Ogień! Włącz nagrywanie, trzeba zobaczyć, czy wszystko nie działa.
No, odpalę już sobie nagrywanie.
To dawaj, startuj.
Działa, działa, działa wszystko. To jest test mikrofonu. Tuku, tuku, tuku. Tak, zobaczyć, czy mi działa.
Poczekalnia, YouTube, ja Nie, ja sobie muszę odświeżyć The Foresta, chłop.
Ja pier... Dwa zje grają. Gdzie jest nasz syn?
Mam kaca. Zaspałem, co się stało.
Nie wiem, ja... Nie wiem, co tu się stało.
Gdzie jest siekiera? Posuń się.
Kura, ty się posuń. Tu masz siekierę, pani. Stara produkcja, ale dalej dobra.
Kurde, ja to tak dawno grałem. Pod którym było ten? Jak się nazywało?
Co?
Ekwipunek.
Pod L pewnie, albo coś takiego, pod P, nie wiem, dobra, nie wiem. Ale możesz sobie zbindować pod tabem.
Pod L to ja mam ten.
Kurde.
Działa? Działa. Kurde, kiedy ja w to ostatni raz grałem?
No. Nie wiem, ale po prostu już tutaj rozwalam bagaże i ty sobie przeszukaj, tak.
A ja wszystko jem. Gin.
A, no ale my mamy wszystko oddzielnie tutaj, tak jakby. Wszystkie przedmioty, które są na tej mapie, są oddzielnie, musimy je oddzielnie podnieść. I one nam nie znikają, jeśli ty podnieść.
To się rozwala? Ja nic nie pamiętam kompletnie.
No.
0, 0.
No, ja wiem na pewno podstawy.
Ej, bo to chyba jest wioska kanibali.
Czy znam podstawy.
Tak.
To dobrze. No tak patrz się w dół i przytrzymujesz. No super. Tak dosłownie na chwilkę.
Ja wiem.
Chyba że tam... A nie, nie musisz przytrzymać. Dobra, super. Zrespiliśmy się tutaj, mamy trochę tkaniny jeszcze.
To ciekawe.
Tutaj jest jeszcze. Mam piłkę. Ej ty, aport. Gdzie ta piłka poleciała?
Nie wiem, kradnę.
Nie wiem, ale wyglądasz okropnie.
Gdzie ty jesteś?
A, bo ja musiałem.
Trzymaj.
No jak to... Paliwo. Jaki...
Ale beka, nie?
Nie, to... No.
Zapomniałem, że się tego nie niszczy, co ja robię.
Zjadłem borówkę.
W sumie każdy gracz The Foresta teraz by nie wiem, on zaczął płakać, jakby zauważyli, jak ja gram.
Ale śmiesznie. <laughs> Albo jak ja grał.
Na pewno wiem, że trzeba zrobić dzidę na sam.
Ptak! Kurde.
Musimy zdobyć pióra na strzały. Ej, bo tutaj ktoś jest. A nie. To jest ktoś, ale ktoś, kto nie żyje.
Zabiłem ptaka.
Co ja podniosłem?
Brać benzynę?
Nie wiem, co podniosłem.
Nie.
Ja wszystko biorę tutaj. No gdzie ty? Upośledzona to jest. To fajna gra, ale upośledzona.
Aha, czyjaś głowa tutaj była.
Dobra, ja tutaj przeszukuję dalej.
Ktoś stracił głowę, ale śmieszne.
Jestem w centrum. No dobrze.
Mam dwie piłki.
Dobra. Jaszczurka! No jak ta jaszczurka?
Dawaj to! Dawaj to!
No dawaj, ja nie umiem kurę jaszczurki uderzyć.
Dawaj.
Ej, dobra, uderzyłem. O halo! Skończył mi się sprint. Ja nie potrafię ja muszę dzidę mieć, bo ja nie potrafię jaszczurki zabić siekierą.
Weź se te puszki czy coś.
Zaraz wezmę.
Dynamit?
Najpierw czekoladkę.
Jo. Masz, piniatę. Piniatę masz. O.
O, ciepinata.
Dwie. Dwie.
Dynamity, dobra.
Czemu to się nie otwiera?
Podniosę.
O, flarę mam.
Tutaj jeszcze jest piciu. Ile tu tego piciu? Gdzie masz flary?
Ile? No, ja już mam dwie tych. Płytka drukowa, dobra.
Ktoś pił, trzyma pił.
I forgot. Jaszczur! Chodź tu.
Nie, ludzie się załamią, jak my w to gramy.
Zabiłem jaszczura. Łatwo. Dawaj skórę.
To dawaj.
Dawaj mi tego całego jaszczura. Co? Mam trofeum!
Dobra, musimy... Jelonek! Jelonek! Jelonek!
Głowę. O tu, kur...
Ej, mamy tu od razu jaskinię, zobacz.
Ty, ja mogę bić jego głową. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, zjecie ta jaszczurka.
Poczekaj, ja sobie stworzyłem badyla.
Chodź tu. Chodź tu, gdzie idziesz? O.
Sobie badyla stworzyłem. Co ja mogę? Poczekaj, mogę sobie to pod dwójkę sobie przypiszę badyla.
Kurde. Dawaj mi to.
Kurde, co ja odpalam? Ja mam dzidę.
Nie, no gdzie uciekasz? Chodź, chodź, chodź.
Ej, dobra, uderzyłem w ptaka, a on nie umarł.
Czekaj.
No coś...
No co się ruszasz?
Bo ja nie wiem, jak tym celować, tak trochę. Sądzę, że w Polsce jest celownik. To jest plus. O, dobra.
No gdzie uciekasz? Nie ma tu.
Widzisz, jak pięknie tu masz stroje w tym namiocie. Będziesz mógł sobie wybrać jeden z nich.
Pokaż ty mi się.
Kanibal. I to dwa.
Nie bij, nie bij ich póki co. Co mnie bije?
Nie to.
A, bo ja zjadłem jakieś trujące rzeczy, dobra. Ja się dziwię, co mnie bije. Nie, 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 nie. Chodź, farbę se weźmiesz. Tutaj do mnie. Bo wtedy one będą uznawać ciebie za jakiegoś wyższego poziomu. Za jednego z nich by.
Tak, chyba za debila.
No to też.
Czym, co? Ja mam być czerwony? Aha.
Tak.
Pokażcie mi się. <laughs>
Tylko że jak jakiś pięć... Nie, dobra. 30-letni informatyk ty wyglądasz jakoś.
Ja nie mogę.
O, komputerki.
A co jest ten rysunek?
Płyta. Płyta. A musimy znaleźć jakieś na wodzie najlepiej się osiedlić według mnie.
Na wodzie?
To chodź po prostu ze mną, co?
Ja bym zabił kilka kanibali.
Nie w wodzie. O, przypalimy ich.
No. Na zdrowie.
I rozwalę i laptopy. Bo z nich, dzięki. Z nich dropniesz płyty drukowe.
Kurde.
Dobra, to ja idę tam obok samo. O, tutaj jeszcze parę teczek.
Jak znajdę jakiegoś kanibala, to go od razu zabijam.
No to dobrze. Może coś jeszcze za samolot. O, to akurat można zjeść. To akurat wiem. Dobra, i krzaczek sobie rozwalimy.
Taśmę mam.
Super, ja sobie liście zdobywam.
Jo. Zamiast te nasiona przeczytam nasienie.
Czemu?
Nie wiem.
No wiesz, że Jagoda to też może być imię, co nie, więc...
No, sus.
No.
To gdzie idziemy? Tutaj? Coś.
O, możemy sobie przejść po A, to nie ma plaży.
Idziemy tutaj, czy gdzieś indziej?
Nie, nie.
Czy pod jakiś wodospad?
Nie, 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 idziemy.
No, dobra, chodź tu, chodź wojowniku.
Nie po jezioro. Tylko nie bij, bo leki są ważne. Tutaj, nie?
Czekaj, bo mi się stamina skończyła.
Więc się nie bijmy. Ja sprawdzam, czy tu można jakoś PvP wyłączyć. PvP! Podłoga off. Na pewno zadziała. Nie działa. No chyba, że kogoś się przez przypadek uderzy.
Już nie będziemy się bić. W ogóle. No.
No bo taką mam nadzieję. A, tutaj jeszcze tyle tego minęło.
No. Żeś pootwierał, nie?
Trochę potwierałem i od razu do wioski biegłem.
No, tutaj spamił E. Tu, tu, tu.
Jo, ile tutaj tego jest? Kolejny jaszczur.
Duszo. I używaj sobie tej włóczni, bo się szybciej otwiera.
Dobra, myślałem, że nie mam.
Bo chyba masz włócznię. No.
No tylko kucać muszę. O, mam czekoladę. Czy nie wiem.
Nie musisz kucać, po prostu. Zaraz zabiję ptaszka.
Gucci, sruci, pierdut. Co?
Ła!
Ba! A to wampir!
A, bo jestem na czerwono! On się modli, on się modli. Może go zostawimy, bo on jest fajny. To jest Mietek.
Dobra, ty kolego się trzymaj. On ma kija w ogóle.
Woman.
Ogień!
Zostaw mordę. A, dostałeś.
Dobra, leż. Biorę ciało, moja kobieta. Idę z nią. No nie, jelonka już pobiłem.
Ła!
Czekaj, pod którym się to zapalniczkę świeciło?
Pod L.
Dobra.
I w ogóle nie podnoszę zębów. O, kości. Podzielę się z tą kościami moimi. Gdzie to? Ile tu jest tych kości? Ile masz kości?
Nie, mam dwie kości i trzy czaszki.
Aha, okej. A jak mogę? A, nie mogę ci Aha, nie mogę ci. Mogę ci.
Jest! Trafiłem go!
Oba, dawaj. Aha. A, można już skurować, dawaj. Okej. Mamy trofeum.
Masz mięcho?
Zobacz, tak mam.
Ma pokaż. <laughs> Jak ty wyglądasz? Nie mogę się. Dobra.
Ty informatyku 30-letni.
Ja już wiem, jak się rzuca. S. Dobra, wiesz co? Chyba trzeba sobie gdzieś chałupę na taką chwilową zrobić. Bo się ściemnia.
Z liści i z patyków się robi.
No, robimy szałas. A chodź może...
Chodź gdzieś tutaj.
Chodź, chodź, chodź. Gdzie?
To będzie najbezpieczniej, tak.
No.
Tutaj sobie na rogu zrobimy, nikt nam nie przyjdzie raczej. Tutaj. Raczej. Ale dobra, to czekaj, B, tutaj nam znajdę.
A jak spadniesz, to fajnie nie będzie.
Czekaj, tymczasowe schronienie. Tylko na jedną noc to jest, więc dawaj, wkładamy materiały.
Nie.
Ty śmieciu.
<laughs>
Znaczy... <laughs> Dobra, dawaj, wkładaj.
Klikamy E. Dobra, najpierw zapiszemy sobie. Miejsce pierwsze. Zapisałem. Dobra. Idziemy Lulu. Dawaj.
Zaraz dopiero.
To powiedz, kiedy ci się już pojawi to Z pod tą ikonką księżyca.
Ciemno tutaj, boję się.
Ja już mam mokre gacie.
<laughs> Ja już mam... Jeszcze troszeczkę.
Tak. No. Ok.
Idę stąd.
No to idź, niech cię porzucą.
No, już tak mało.
Tak mało do tego, abym się zesrał.
Ja pierdzielę, zamknij się.
<laughs> Jak się gapi informatyk.
Weź mi wyślij screena, jak ja wyglądam. Ty grubasie jeden! Żeś znowu wszystko zepsuł.
No, twój oddech zepsuł wszystko. Nie, dobra, ja stąd uciekam, bo zaraz drzewo mi na mordę zwróci. Co to jest? Jakieś kwiatki.
Jelonek się właśnie tutaj. Leci!
A. Przyszło ci na mordę, to spadło. Dobra, biegniemy. Speedrun, speedrun.
Czekaj, czekaj, bo jelonek, jelonek, jelonek.
<laughs> Co to jest? Mogę to zjeść? O. Mogę.
Zabiłem.
Ale zjadłem sobie.
Masz coś do żarcia? Ja w sumie ja zobaczę sobie zaraz.
No masz batoniki.
Właśnie, no wiem, wiem, wiem. Czekaj, biorę trofeum.
I... Czemu moja postać wydaje jakiś... Ja! Chodzia!
Wiem, prawie się zżygałem.
Ale tak miałem w roku 1987. Właśnie, czekaj, jak zrobić... Muszę sobie zrobić ulepszoną dzidę. Tylko jak się robi ulepszona...
A ty poczekasz na mnie?
No, czekam, bo sobie robię ulepszoną dzidę.
Jak się robi ulepszoną dzidę? Bye, forgor.
Dzida, trzy kości... Dzida, trzy kości i dwie tkaniny. Pedofile. Daj tylko śmiecia.
Dostał.
Dobra, mordę, w mordę dostał.
Tato! Wynocha.
Garnek jest tutaj w ognisku.
Ty, kasę ma. Biorę.
Ej, no co on nie ma? Dobra, weź to ognisko, jest tu gdzieś.
Ale gdzie jest to ciało twoje? Albo gdzie są te twoje ciała? A podniosłeś sobie stąd garnek tutaj na środku?
Nie wiem, ja biorę pieniądze.
To weź sobie tutaj garnek. Tu, na środku.
Gdzie są te ciała? Co one zniknęły?
Gdzie są te dzieci?
Dobra, kolejny ptak is dead.
To czemu to go nie uderza? Ja sobie chyba łuk zrobię.
No to nieźle, ciała zniknęły.
Nie, nie, nie. Coś tam było trzeba z... Nie, dobra, nie pamiętam.
Wziąłem garnek. Halo, rybę.
Cześć, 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 gdzie ty jesteś?
Ty, tutaj. Przy jeziorze. Rybki sobie łowię. Nie ma tak się napić ziemi.
Właśnie. O, dobra, nadziałem sobie rybkę.
Dobra ziemia. No niestety wejść już nie można.
Kura, nie pływaj mi.
Ja mam tyle mięcha. To gdzie się budujemy?
No może niby tutaj póki co.
A to chodź po drugiej stronie, bo nie chcę mi się przy tych walonych kanibalach mieszkać.
Ale tylko, że my na wodzie będziemy. Musimy sobie wziąć tratwę, co nie?
A. No to rób.
Tutaj jest tratwa. Czekaj.
Ja mogę już drewno, nie? Skołować czy coś. Ale animacja.
Musimy zapisać.
Dlaczego?
Muszę wyjść.
Co? Dlaczego? To czekaj, czekaj, daj mi tylko zanieść, daj mi tylko to zanieść.
Bo ten.
No mów.
Zapiszę. Tutaj zapisuję.
No mów, powód.
Więc zapisz sobie. Zapisz.
No zapisałem.
Bo Jezu.
Musisz jechać.
Zaraz, nie, zaraz mi w dom pier... A nie mam uziemienia na dachu.
Co? Co się stanie?
Burza jest i nie ma uziemienia na dachu, więc jak walnie piorun, to się